Cała Polska jest w szoku! Daniel Martyniuk, syn króla disco polo, legendarnego Zenona Martyniuka, przerwał milczenie i wyznał prawdę, której nikt się nie spodziewał. Jego słowa wstrząsnęły opinią publiczną, a dramatyczne wyznanie stało się tematem numer jeden w mediach. Po tygodniach spekulacji, domysłów i medialnej nagonki, Daniel zdecydował się ujawnić, co naprawdę wydarzyło się w dniu, który na zawsze zmienił jego życie i życie jego rodziny. Ten młody mężczyzna, od lat funkcjonujący w cieniu sławy swojego ojca, był dotąd postrzegany jako złote dziecko show biznesu. Dorastał w blasku reflektorów, uczestniczył w koncertach, pozował na czerwonym dywanie, a jego nazwisko zawsze wzbudzało emocje. Jednak za kulisami sukcesu kryła się presja, której nie potrafił unieść. Kiedy kilka miesięcy temu w sieci pojawiło się nagranie z incydentu na pokładzie samolotu, w którym miał uczestniczyć, jego świat runął w jednej chwili. Wideo, na którym Daniel kłóci się z załogą i zachowuje w sposób uznany za agresywny, rozprzestrzeniło się błyskawicznie. Internauci nie mieli litości. Sieć zalała fala hejtu, memów i oskarżeń. Media żerowały na każdym szczególe, a nazwisko Martyniuk znów trafiło na czołówki gazet. Tym razem w kontekście skandalu. Zenon, idol milionów, został postawiony w sytuacji bez wyjścia. Zmuszony patrzeć, jak dorobek jego życia i dobre imię rodziny są niszczone przez jeden błąd jego syna. Długo milczał. Ani Daniel, ani Zenon nie komentowali sprawy, ale milczenie tylko podsycało ciekawość opinii publicznej. Każdy chciał wiedzieć, co się naprawdę wydarzyło, dlaczego doszło do wybuchu i czy Daniel faktycznie był winny tego, co pokazano na nagraniach. I wtedy, ku zaskoczeniu wszystkich, Daniel postanowił przemówić. Nie jestem już w stanie dłużej żyć w kłamstwie, powiedział drżącym głosem w nagraniu, które opublikowano w nocy na jego profilu społecznościowym. Zrobiłem rzeczy, z których nie jestem dumny. Zraniłem mojego ojca, moją rodzinę i wszystkich, którzy we mnie wierzyli. Chcę, żebyście poznali prawdę? W ciągu kilku godzin nagranie obejrzały setki tysięcy osób. Komentarze nie miały końca. Jedni wyrażali współczucie, inni jeszcze ostrzej potępiali. Ale nikt nie pozostał obojętny, bo tym razem nie chodziło tylko o skandal, lecz o człowieka, który publicznie przyznał się do słabości i upadku. Zenon Martyniuk, jak donoszą media, nie potrafił powstrzymać łez, gdy po raz pierwszy zobaczył wyznanie syna. Według bliskich artysty miał powiedzieć tylko jedno zdanie. Nie wiem, czy jako ojciec mogę to znieść.
Jego reakcja poruszyła fanów w całym kraju. Dla wielu to nie była już historia o celebrycie, który stracił kontrolę, to była tragedia ojca i syna rozgrywająca się na oczach milionów. Ludzie zaczęli zadawać pytania. Co doprowadziło Daniela do takiego stanu? Dlaczego nikt wcześniej nie zauważył, jak bardzo potrzebuje pomocy? Czy to był krzyk człowieka przytłoczonego własnym nazwiskiem i ciężarem oczekiwań? Jedno jest pewne. To wyznanie zmieniło wszystko. Od tej chwili nazwisko Martyniuk już nigdy nie będzie kojarzyć się tylko z muzyką i sławą, ale też z dramatem rodzinnym, który poruszył całe pokolenie fanów. A cała Polska, wstrzymując oddech, czeka na kolejne słowa Daniela. Bo jak mówią media, to dopiero początek historii, której zakończenie może być jeszcze bardziej zaskakujące. Nagranie, które zniszczyło życie Daniela Martyniuka, trwało zaledwie kilka minut. To właśnie w tych krótkich, chaotycznych ujęciach uchwycono moment jego kłótni z obsługą samolotu. Obraz, który obiegł całą Polskę, wywołując burzę nieporównywalną z żadnym wcześniejszym skandalem w świecie muzyki disco polo. Wideo pełne emocji i napięcia szybko trafiło na portale społecznościowe, a nazwisko Martyniuk ponownie stało się symbolem sensacji. W komentarzach dominowały drwiny i oburzenie. Internauci pisali: syn króla disco polo zachowuje się jak rozkapryszony celebryta. Wstyd dla ojca, wstyd dla kraju. Media nie dawały mu wytchnienia. Każdy tabloid, każda stacja telewizyjna miała swoją wersję wydarzeń. Daniel został zredukowany do roli chłopaka, który przyniósł hańbę legendzie. Gdy plotki i oskarżenia przybrały na sile, Daniel zniknął. Przestał pojawiać się publicznie, usunął się w cień. Jednak cisza zamiast go ochronić stała się paliwem dla kolejnych teorii. Wtedy, po tygodniach ukrywania się, nadszedł dzień, który zmienił wszystko. Dzień jego publicznego wyznania. Daniel pojawił się na nagraniu wideo. Zmęczony, z oczami pełnymi łez, głosem drżącym z emocji. Powiedział słowa, które wstrząsnęły całym krajem. Zawiodłem ojca. Zawiodłem wszystkich, którzy we mnie wierzyli. Nie jestem potworem, ale człowiekiem, który popełnił błędy. Błagam, dajcie mi szansę, by je naprawić. Ten moment pełen autentycznego bólu odbił się szerokim echem wśród fanów i dziennikarzy. W wywiadzie, który później udzielił w programie śniadaniowym, Daniel wyjaśnił, że od dawna żył w cieniu sukcesu ojca i pod presją opinii publicznej. Każdy krok, każdy błąd był oceniany nie jako mój, ale jako jego. Czułem, że muszę być idealny, a kiedy przestałem wytrzymywać, wszystko pękło.
Przyznał też, że w dniu incydentu znajdował się pod wpływem silnego stresu i leków uspokajających. Najbardziej poruszające były jednak jego słowa o Zenonie. Najtrudniejsze w tym wszystkim jest spojrzenie w oczy ojcu. Widzę w nich smutek, którego nie zapomnę do końca życia. Po tej wypowiedzi cała sala w studiu zamilkła, a prowadząca przerwała wywiad na kilka minut, dając Danielowi czas, by się uspokoił. Reakcja Zenona Martyniuka była równie emocjonalna. W rozmowie z dziennikarzem magazynu Super Express przyznał: Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Kocham syna, ale trudno jest patrzeć, jak ludzie niszczą jego wizerunek i nasze nazwisko. To boli bardziej niż cokolwiek. Przyjaciele muzyka potwierdzili, że artysta jest w stanie głębokiego przygnębienia, a jego najbliżsi doradzili mu chwilowe wycofanie się z życia publicznego. W sieci wybuchła kolejna fala komentarzy, tym razem bardziej zróżnicowana. Część internautów zaczęła współczuć Danielowi. To chłopak, który się pogubił, ale przynajmniej ma odwagę przyznać się do winy, pisano. Inni jednak nie mieli litości. Łzy nie zmarzą wstydu. Syn legendy nie może sobie pozwolić na takie zachowanie. W ciągu kilku godzin hashtag Przepraszam tato zdominował polskiego Twittera, stając się symbolem emocjonalnego pojednania, którego wszyscy pragnęli, ale nikt nie wiedział, czy jest jeszcze możliwe. W międzyczasie tabloidy ujawniły kolejne szczegóły. Zdjęcia Daniela z terapii, nagrania rozmów z przyjaciółmi, a nawet wiadomości, które miał wysyłać w najtrudniejszych chwilach. W jednej z nich napisał: Nie wiem, czy kiedykolwiek będę mógł wybaczyć sobie to, co zrobiłem. Media natychmiast podchwyciły temat, a eksperci od wizerunku zaczęli debatować, czy wyznanie Daniela było aktem szczerości, czy próbą ratowania reputacji. Zenon, dotąd znany z pogody ducha i optymizmu, zamknął się w sobie. Odwołał kilka koncertów, tłumacząc to kwestiami rodzinnymi. Według osób z jego otoczenia miał problemy ze snem i unikał rozmów o synu. Widziałem go płaczącego po raz pierwszy w życiu, przyznał jeden z muzyków jego zespołu. Powiedział tylko: nie mogę dłużej walczyć z tym, co ludzie piszą. Dziennikarze zaczęli określać sytuację Martyniuków jako największy dramat polskiej sceny muzycznej ostatnich lat. Bo to nie była już tylko historia o skandalu, to była opowieść o relacji ojca i syna wystawionej na próbę przez społeczeństwo, które nie zna litości. W miarę jak emocje opadały, pojawiały się nowe pytania. Czy ta publiczna spowiedź naprawdę oczyści Daniela, czy tylko pogłębi przepaść między nim a światem? Czy Zenon kiedykolwiek będzie w stanie spojrzeć na scenę bez myśli o tym, co wydarzyło się? I czy to możliwe, że ta tragedia rodzinna jeszcze skrywa sekrety, o których nikt dotąd nie odważył się mówić? I jedno jest pewne.
Historia Daniela Martyniuka daleka jest od zakończenia. Wciąż pozostaje otwarta rana, którą trudno zabliźnić. I echo słów, które zabrzmiały mocniej niż jakakolwiek piosenka disco polo. Tato, przepraszam. Od tamtej chwili życie rodziny Martyniuków zmieniło się nieodwracalnie. Każdy dzień stał się walką, nie tylko z opinią publiczną, ale także z samym sobą. Daniel próbował odzyskać spokój, lecz media wciąż wracały do jego przeszłości, rozbierając każde słowo, każdy gest na czynniki pierwsze. Jego nazwisko przestało być tylko symbolem muzyki, stało się synonimem skandalu, upadku i ludzkiego błędu. On sam, mimo prób izolacji, wciąż odczuwał ciężar spojrzeń, szeptów, wiadomości, które codziennie przypominały mu o tym, co zrobił. Według osób z bliskiego otoczenia Daniela, jego stan psychiczny pogorszył się do tego stopnia, że przez pewien czas był pod stałą opieką lekarzy. Nie chciał kontaktować się z mediami, unikał nawet znajomych, zamykał się w domu, gasząc światła, jakby chciał zniknąć. Jego matka miała powiedzieć w rozmowie z jednym z magazynów, że Daniel czuje się winny za wszystko, nie tylko za incydent, ale za to, że zniszczył spokój ojca. To jest dla niego największa kara. Zenon tymczasem również walczył z własnymi demonami. Ludzie, którzy jeszcze niedawno wiwatowali na jego koncertach, teraz szeptali na jego widok. Występy, które zawsze były dla niego źródłem radości, nagle zaczęły przypominać obowiązek pełen bólu. Kiedy próbował śpiewać swoje najbardziej znane przeboje o miłości i nadziei, słowa grzęzły mu w gardle. Nie potrafię śpiewać o szczęściu, kiedy moje dziecko cierpi, miał powiedzieć jednemu z organizatorów trasy. W międzyczasie na łamach prasy pojawiły się nowe spekulacje. Mówiono, że Daniel planuje całkowicie zerwać z show biznesem i przenieść się za granicę. Inne źródła twierdziły, że rozpoczął terapię, która ma pomóc mu odzyskać równowagę i nauczyć się radzić sobie z hejtem. Jego przyjaciel w rozmowie z Faktem ujawnił: Daniel zrozumiał, że musi zacząć od nowa. Chce się nauczyć żyć bez sławy, bez porównań, bez ciężaru nazwiska. Ale społeczeństwo, które najpierw potępiło, teraz zaczynało okazywać współczucie. Ludzie pisali pod jego starymi postami słowa wsparcia, wysyłali wiadomości z nadzieją, że się podniesie. Zmienił się ton rozmowy, z pogardy na refleksję. Niektórzy dziennikarze zaczęli zadawać pytanie, czy naprawdę mamy prawo niszczyć człowieka, który już sam siebie ukarał?
W jednym z programów telewizyjnych psycholog skomentował sprawę Martyniuków. To nie jest historia o skandalu, lecz o ojcu i synu, którzy zostali uwięzieni między sławą a wstydem. To lekcja dla nas wszystkich, jak łatwo zapominamy, że za nazwiskami celebrytów kryją się zwyczajni ludzie. Słowa te odbiły się szerokim echem, wywołując falę dyskusji w mediach społecznościowych. Wkrótce potem Daniel ponownie zabrał głos, tym razem w krótkim oświadczeniu, które pojawiło się w sieci. Napisał: Nie oczekuję litości. Chcę tylko, żebyście dali mi szansę naprawić to, co zniszczyłem. Nie dla siebie, ale dla ojca. Było to pierwsze publiczne wystąpienie od czasu jego pamiętnego wyznania. W ciągu kilku godzin post zyskał tysiące polubień, a komentarze pełne były słów wsparcia. Zenon, choć nadal unikał kamer, miał ponoć przeczytać to oświadczenie i po raz pierwszy od dawna się uśmiechnąć. Może to znak, że powoli wychodzimy z mroku, miał powiedzieć przyjacielowi. Ale ci, którzy znają artystę najlepiej, wiedzą, że rana po tym, co się wydarzyło, długo się nie zagoi. W kręgach medialnych mówi się, że dokumentalista planuje stworzyć film o rodzinie Martyniuków, o cenie sławy i o tym, jak jeden moment może zniszczyć całe dziedzictwo. To wzbudza ogromne emocje, bo publiczność wciąż pragnie odpowiedzi na jedno pytanie. Czy miłość ojca naprawdę wystarczy, by ocalić syna? Atmosfera wokół sprawy zaczyna się zmieniać z sensacyjnej na bardziej refleksyjną. Ludzie coraz częściej mówią o potrzebie empatii, a nie o skandalu, ale mimo to echo tamtego dnia wciąż brzmi w świadomości fanów i przeciwników Martyniuków. Bo historia Daniela i Zenona nie jest już tylko prywatnym dramatem, stała się symbolem ludzkiej słabości, winy i nadziei na przebaczenie. I kiedy wydawało się, że historia Martyniuków wreszcie ucichła, na horyzoncie pojawił się nowy, zaskakujący wątek. Jak donosi jeden z dziennikarzy śledczych portalu Show News, w ręce redakcji trafiła niepublikowana wcześniej wiadomość głosowa, którą Daniel miał wysłać do swojego ojca krótko po wybuchu skandalu. Nagranie pełne emocji i drżenia w głosie ma być dowodem na to, że jego wyznanie było szczere, a nie, jak sugerowali niektórzy, przygotowaną strategią PR. W wiadomości tej Daniel miał powiedzieć: Tato, ja nie chcę, żebyś był ze mnie dumny, chcę tylko, żebyś znowu mógł spojrzeć na mnie bez bólu. Jeśli te słowa zostaną potwierdzone, mogą całkowicie odmienić narrację wokół młodego Martyniuka. Wśród komentatorów pojawiły się głosy, że to właśnie Zenon w tajemnicy przed mediami Poprosił syna o nagranie tego wyznania, nie po to, by się tłumaczył, ale by wreszcie mógł wyrzucić z siebie ciężar winy. Źródło bliskie rodzinie zdradziło, Zenon zrozumiał, że jego syn potrzebuje oczyszczenia. Powiedział mu: nie musisz udowadniać nic światu, udowodnij to sobie. Ten twist sprawił, że wielu dziennikarzy zaczęło patrzeć na tę historię zupełnie inaczej. To już nie jest tylko opowieść o skandalu i upadku. To studium relacji, w której sława stała się przekleństwem, a miłość ojca i syna przeszła przez próbę ognia. W studiach telewizyjnych i na forach dyskusyjnych coraz częściej powtarza się pytanie, czy Daniel może jeszcze odbudować swoje życie, a Zenon swoje serce? W międzyczasie pojawiły się też informacje, że obaj Martyniukowie mogą wkrótce pojawić się razem, po raz pierwszy od miesięcy, w specjalnym programie telewizyjnym poświęconym relacjom rodzinnym w showbiznesie. Według niepotwierdzonych doniesień nagranie ma mieć charakter bardzo emocjonalny, a rozmowa między ojcem i synem będzie szczera, bez cenzury. Jeśli to prawda, widzowie mogą być świadkami jednego z najbardziej poruszających momentów w historii polskiej telewizji rozrywkowej. Niektórzy mówią, że Zenon planuje zadedykować synowi nową piosenkę, balladę o wybaczeniu i drugiej szansie, którą miałby zaprezentować na przyszłorocznym festiwalu w Opolu. Tekst według anonimowego autora ma zawierać słowa: nawet w burzy widzę twoje światło. Czy będzie to artystyczne pojednanie ojca z synem? Nikt nie wie, ale jedno jest pewne. Cała Polska znów wstrzyma oddech, by zobaczyć, czy ta historia zakończy się katarsis, czy kolejnym rozdziałem bólu. Bo saga Martyniuków nie jest zwykłą opowieścią o sławie i błędach, to historia o tym, jak łatwo można stracić wszystko i jak trudno odzyskać wiarę w siebie, kiedy cały świat patrzy. A co wydarzy się dalej? Czy Daniel wróci do życia publicznego? Czy Zenon znajdzie w sobie siłę, by znów stanąć na scenie bez cienia żalu? Na te pytania odpowiedź poznamy już wkrótce. Dlatego jeśli chcecie śledzić kolejne rozdziały tej niezwykłej historii, subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej wiadomości. Bo to dopiero początek, a prawda może się dopiero ujawnić w